¿Quién demonios te autorizó a operar?
Kto ci pozwolił mnie operować?
¿Quién te dio permiso para encerrarme en este hueco?
Jakim prawem trzymasz mnie w tej dziurze?
¿Qué es lo que es esto?
Co to jest?
Una clínica de operación.
Podziemna klinika?
Tú,
Taki szanowany, szlachetny człowiek ma tajną klinikę?
de honrado, de respetable, tienes una clínica clandestina.
No tienes nada que...
Nie musisz mi dziękować, Ricardo.
Fue un placer salvarte la vida.
Cieszę się, że uratowałem ci życie.
Veo que ya estás mejor.
Widzę, że czujesz się lepiej.
Debes tener...
Pewnie jesteś głodny.
Vaya que tienes aparatos modernos abajo.
Masz na dole nowoczesne wyposażenie.
Cosas que yo jamás había visto.
Nigdy nie widziałem takiej aparatury.
Bien, doctor Rivera.
Szkoda, doktorze Rivera, że jej nie miałeś, gdy pozwoliłeś umrzeć mojej matce.
Buena hora después de que dejaste morir a mi madre.
Tu madre no murió.
Twoja matka nie umarła z mojej winy i dobrze o tym wiesz.
Un día tendrá.
Pewnego dnia będziesz musiał przyznać mi rację.
No, lo único que sé
Wiem tylko, że moja matka umarła.
es que mi madre murió. Y tú no hiciste nada.
A ty nie zrobiłeś nic, by ją ratować.
Ella que siempre confió en ti, que te quiso como a nadie.
Ona zawsze ci ufała. Kochała cię jak nikogo.
Nunca se dio cuenta de la clase de cobarde que eres.
Nie wiedziała, że jesteś nędznikiem, zwykłym tchórzem.
Pero tal vez fue mejor así que nunca.
Dobrze, że umarła, zanim zrozumiała, że poślubiła gnidę.
Sí, posiblemente fue mejor que muriera antes que ver a mi
Pewnie masz rację. Uniknęła widoku syna łajdaka.
Soy lo que soy.
Kim jestem, to moja sprawa.
Nada te debo, Armando.
Tobie nic nie zawdzięczam, mimo że jesteś moim ojcem.
Y aunque te desprecio profundamente.
Gardzę tobą.
Hasta nunca.
Żegnaj, doktorze Rivera.
Toma.
Masz.
Esto es para que retapices tu carro.
Zmień tapicerkę w swoim samochodzie albo kup sobie nowy.
Pero borra de una buena vez el maldito día que volvimos a encontrarnos, miserable.
Zapomnij o dniu, w którym się ponownie spotkaliśmy.
Jefe, ¿qué pasó?
Szefie, co się stało?
¿Por qué se tardaron tanto?
Co tak długo?
La casa está muy retirada.
Musieliśmy jechać kawał drogi.
¿Qué le pasó? Dígame.
Co się stało, szefie?
¿Bien?
Wszystko dobrze?
Bien, rasguño chino.
To tylko zadrapanie.
Con cuidado, jefe.
Ostrożnie.
¿Pero qué hace en esta casa, jefe?
Co to za dom?
¿Quién vive aquí?
Kto tu mieszka?
Nadie.
Nikt.
En esta casa viven.
Człowiek, który mieszka, to zwykły śmieć.
Lo que vive aquí es solo basura. Nada más que eso. Después de tanto, con el mismo discurso, quedándose en
Minęło tyle lat, a on nic się nie zmienił. Wciąż udaje szlachetnego, dobrotliwego człowieka. W rzeczywistości to podły, tchórzliwy kretyn.
cuando a la hora de no sabe cómo. Es un cretino.
O sea, usted así lo Así será.
Pewnie wiesz, co mówisz, szefie.
Vámonos, arranca, güey.
Jedziemy.
¿Y a dónde vamos, jefe?
Dokąd, szefie?
A donde sea.
Nieważne, ruszaj.
Sí, señorita, la reservación es...
Rezerwacja firmy Angels.
Son dos suites.
Dwa pokoje dla pani Sary Andrade i pana Daniela Montiel.
Señorita Montiel.
Sí, claro, sí, aquí está. Es una dos habitaciones separadas.
Jest to apartament z dwiema sypialniami i salonem.
No, no. Creo que son dos suites separadas.
Nie, musiała zajść pomyłka. Zamawialiśmy dwa oddzielne pokoje.
No, mi amor, de Angeli reservó una
Dzwoniła pani Vicky z Angels i prosiła o apartament prezydencki z dwiema sypialniami i salonem.
pero tiene una Ángeles, capitán.
Taką otrzymałam dyspozycję z Los Angeles.
Haz lo que quieras, Daniel.
Jeśli chcesz, mogę zamieszkać w innym hotelu.
Bueno, por fin apareció esa niña malcriada.
Wreszcie zrzuciłaś maskę, jesteś znów sobą.
Duró poco ese disfraz
Niezbyt długo wytrzymałaś w roli zimnej pani prezes.
No, no era ningún disfraz.
To nie była maska.
Solo que no pude aceptar que cuando estuvimos
Po prostu nie mogłam się pogodzić z tym, że byłam dla ciebie tylko przelotnym romansem.
Bueno, no está del todo mal.
W sumie nie jest źle. Apartament prezydencki z salonem.
Delgado.
Delgado?
Pague con esta.
Zapłać moją kartą.
Para mí muchas cosas quedaron.
Nasz związek to przeszłość.
Sí, tal vez no les di el valor que tenía.
Wiedz, że nigdy nie traktowałem cię jak zabawki.
Lo que hice lo hice en su momento.
Byliśmy razem, bo wtedy cię pragnąłem. To już minęło.
Ya pasó.
Estoy muy cansada, Daniel.
Jestem zmęczona.
Deseo tomar un baño.
Chcę się wykąpać i czegoś napić.
Carmen, no me hables en...
Carmen, chcę, byś wysłuchała tego, co mam ci do powiedzenia.
Siempre fuiste una excelente...
Zawsze byłaś wspaniałym doradcą.
Preocupada de todo.
Interesowałaś się moją pracą i dobrze znałaś moje problemy.
No de mucho peso en cada decisión.
Dzięki tobie podjąłem wiele bardzo ważnych decyzji.
Además, los años juntos, el amor.
Łączą nas przeżyte lata i, co najważniejsze, miłość.
Por favor, Ernesto.
Ernesto, mogę zrozumieć Daniela, ale ty?
De Daniel todavía lo puedo creer. Tú eres un hombre que ha vivido mucho como para estar de acuerdo en algo.
Jesteś dojrzałym człowiekiem. Jak to możliwe, że zaakceptowałeś obecność tej kobiety?
¿Pero qué te ocurre con esa muchacha?
Co ty masz do tej dziewczyny?
¿Cómo puedes pretender de Daniel, que es el padre de...
Dlaczego podważasz wybór i decyzję Daniela? To on jest ojcem Adriany.
Pero no te das cuenta tú, viejo zorro, que la mujercita Daniel, sobrina sin papel, de connotado científico profe,
Czy ty nie widzisz, że ta kobieta poluje na Daniela? Biedactwo bez dokumentów. Ma wujka, ponoć wybitnego profesora, u którego mieszka.
buscando trabajo de niñez, joven viudo millonario.
Nagle zostaje opiekunką dziecka, bogatego młodego wdowca.
Novelita de $1 todavía se vende en la pillería.
Bajeczka rodem z tanich romansów.
Ay, Carmen.
De lo que me he dado cuenta es de
Widzę, że Sara wciąż jest zakochana w Danielu. To akurat cię nie złości, wręcz przeciwnie.
Cállate ya, ¿eh?
Zamknij się, dziecko może cię usłyszeć.
¡Uy! ¡Qué cara!
Co to za minka, kochanie? Powiedz dziadkowi.
Vamos, cuéntele a su abuelo. ¿No viniste con Ana?
Nie przyszłaś za mną? Gdzie ona jest?
Está almorzando en la cocina.
Je obiad w kuchni.
¿En la cocina?
Kuchni?
¿Y por qué Ana está almorzando en la cocina?
Mogę wiedzieć, dlaczego Anna je obiad w kuchni?
¿Se puede saber?
Bueno, está tratando de comer.
Pewnie nie chce zabrudzić swojego uniformu.
Se le ensucia el uniforme.
¿Qué?
Co?
¿Uniforme?
Jakiego znów uniformu?
¿Cómo que uniforme?
Doña Carmen sufrió mucho con la muerte de Mariana.
Pani Carmen bardzo przeżyła śmierć Mariany.
Está con su gloria.
Wszystkim było ciężko się z tym pogodzić.
Don Ernesto sufrió dos.
Don Ernesto doznał dwóch zawałów.
Carmen cambió de carácter, está peleada con Dios.
Carmen zmieniła się. Ma żal do Boga i całego świata.
¿Sí? Es contra cualquiera que vea.
Tu nie chodzi o ciebie.
¿Y cómo era Mariana Yoya?
Jaka była Mariana?
De niña era
Była bardzo nieśmiałą, kruchą dziewczyną.
frágil. Nadie imaginó entonces que llegaría a ser una ejecutiva brillante que manejaría una empresa completa.
Nikomu nie przyszłoby do głowy, że wyrośnie na błyskotliwą kobietę interesu i będzie kierować firmą.
Pero lamentablemente no sabe
W głębi ducha jednak pozostała dziewczynką.
¿Y piensas que eso es malo?
Czy to źle?
No, no es malo, pero es doloroso.
Nie. Ale bolesne.
Una cosa es ser una mujer inteligente y muy distinta es madurar.
Co z tego, że jest się inteligentną kobietą, skoro nie wydoroślało się z marzeń?
Carmen no la dejó crecer.
Carmen nie pozwoliła jej dojrzeć.
Y tenía muchas amigas.
Miała dużo przyjaciółek?
No, apenas una, Isabel.
Nie, tylko jedną, Isabel.
Isabel es la abogada de la familia.
Isabel jest prawnikiem firmy.
Fue su mejor amiga.
Była jedyną jej przyjaciółką.
Y es la única que puede conocer los detalles más íntimos.
Tylko ona zna najgłębsze tajemnice Mariany.
Ni siquiera yo, que fui nacional.
Nawet ja, która byłam jej nianią, niewiele wiem.
Isabel.
Isabel.
Esto es un adelanto.
To zaliczka.
Quiero el original y cualquier otra copia que se Nadie más debe ver este material.
Chcę mieć oryginał i wszelkie kopie tego nagrania. Nikt nie może tego zobaczyć.
El resto del dinero le será entregado en 10 años.
Reszta pieniędzy zostanie przekazana w ciągu 10 miesięcy.
Pero garantizar que en este tiempo se puede eliminar cualquier información o algo que se...
W zamian oczekuję, że nie nastąpi żaden wyciek informacji na ten temat.
Esta es mi última oferta.
To moja ostateczna oferta.
Tome.
Proszę ją przyjąć lub odrzucić.
Muy bien lo de la llamada y la reserva que hiciste.
Świetna robota z tym telefonem i rezerwacją.
Ay, bueno, aquí estaré por si acaso a usted se le ofrece otra cosa.
Zostanę tu jeszcze, gdyby pani czegoś potrzebowała.
Quiero que hagas algo más.
Jeszcze tylko jedna prośba i możesz wyjść.
Sí, usted dirá, señorita.
Słucham panią.
Llama a casa de Daniel.
Zadzwoń do domu Daniela.
Y que llamas de parte de la compañía.
Powiedz, że dzwonisz z firmy.
No me mencionó.
O mnie ani słowa.
Que se entere Carmen y que se entere la niña de Daniela.
Chcę, by Carmen i Adriana dowiedziały się, że Daniel zostaje ze mną na noc w Atlancie.
Daniel se va a quedar conmigo. Ajá, señorita Sara, pero ¿cuál de las dos quiere que le dé el mensaje?
Której z nich mam to przekazać?
La niña es lo más importante.
Najważniejsze, żeby mała dowiedziała się, dlaczego jej tatuś nie wróci na noc do domu.
Debe saber no llega a dormir esta noche.
A la niñera.
Przekaż informację bezpośrednio opiekunce.
Díselo directamente a la niñera. Daniel también.